O. No i jest sandaczyk.
O, ale palnięcie było. Ale
Panie, powiem ci, przyzwoity.
jest git. Siemanko, Damian z tej strony, witam serdecznie. Dzisiaj atakuję okonie. Nie jestem sam, jest ze mną Rafał z kanału wędkarskiego Predator Hunter i z teamu Mistrala. Mamy taki, powiedzmy, trening przed zawodami. Za kilka dni mamy zawody na właśnie na tym kanale, kilka kilometrów dalej. Więc chcę sobie potrenować, zobaczyć, zobaczyć co gryzie. Ja będę używał dzisiaj dwóch przynęt. Jest to pijawka z Perch Profesora i koguty, które dostałem w gratisie, kiedy kupowałem czeburaszki od Łukasza. Także link do Łukasza, tak samo do Rafała, do jego kanału zostawiam Wam w opisie pod filmem. No a ja co, nie przedłużam, lecę nad wodę. No i zobaczymy, czy coś fajnego wpadnie. Oglądajcie. Siedzi. Siedzi okoniek. Nieduży, ale najważniejsze, że jest. Chodź tutaj dalej. A jest. Pierwszy nasz okoń na pijaweczkę. No, także siedem centymetrów pijawka. No myślę, że on będzie miał tak ze dwadzieścia może. Rzucimy go tam troszkę dalej.
No nie wiem, metrowa,
Tak. No, ale tak jak mówisz, na łódkę będzie idealny, nie? Bo jest, jest mega głęboki i...
Ja miałem teraz właśnie tego, Sawicza, kurwa.
Ja też, ja go do Polski wziąłem.
Elkę? No właśnie o to wiesz, wciągałem sobie, wiesz, tam miał.
Siedzi. Siedzi. Okoniek? Chyba tak.
I jest pierwsza ryba Damiana.
Cicho, żeby się nie spięła. Ja, sandacz chyba. Mi się wydaje.
No taki jasny jakiś, nie?
Sandacz.
O.
Tak jest.
No i jest sandaczyk.
Piękny sandaczyk na, na pijaweczkę. No już.
Piękny sandaczyk na fioletową pijawkę od Perch Profesora. Taki z pięćdziesiąt pięć centymetrów może ma. Także nie tylko na okonia. Robimy zdjęcie i wypuszczamy i lecimy dalej. Dobra, wypuszczamy cię, koleżko. O, poszedł. Dobra, wrzucamy sobie przynęty, nasze pijaweczki z powrotem. I zmieniamy na koguciki. Może taki czarny, zobaczymy. Morning. O, ale walnięcie było. Ależ walnięcie. Szczupak pewnie, co? Pewnie szczupak. O, to nie był szczupak. To nie był szczupak. Chodź do mnie. Chodź do mnie. Chodź do mnie. Ależ, ależ piękna rybka. Już wam, już ją wam pokażę za niedługo. Mamy pierwszą rybkę. Piękny okoniek. Złapany na, na czarnego kogucika. Słoneczny dzień, a w kratkę, ale, ale głównie słoneczny. Nieco zmącona woda, barki pływają, ale, ale jednak ten czarny kolor sprawdził mi się póki co naj, najlepiej. No to jest dowód. Myślę, że takie trzydzieści pięć centymetrów spokojnie można, można powiedzieć, grubasek. Także zrobimy jeszcze mu parę zdjęć i, i wrzucamy go z powrotem do wody. A my lecimy dalej.
Tak jest. Uciekaj. Siedzi. Coś siedzi. Już miałem wyciągać przynętę, bo mi tak waliło e, <laughs> deszczem po oczach. Co to kurde jest? Co to jest? A, to jest jakiś masakrycznie wielki, e, wielki okoń, a to nie okoń, tylko po ślizgu. Zapięty znowu delikatnie, a może się... Nie, nie wypnie się, dziura się wypnie. Chodź to. Siadłem. Tak jest. No taki sześćdziesiąt, sześćdziesiąt centymetrów myślę. To już uspokój, przestań się kręcić. Spieprzaj. Tak jest. Teraz będzie podbierak jeszcze. Śmierdzia w autobusie. Siedzi. Siedzi rybka. Ło! Ładny okoń. Tak jest. Wyczekany. Oj, ole. Piękny okoń. Oj, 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 oj. Tak jest.
A? No, panie, powiem ci. Przyzwoity.
Jest git.
Takie możesz łapać.
Wziął na kogucika. Już go mamy.
Wziąłem takiego kogucika z czerwoną główką. Tak jak mówiłem, link macie w opisie pod filmem. Taki zdrowy. Trzydziestaczek?
No, z plusem będzie.
No, tak delikatnie ponad trzydzieści centymetrów. Dlatego go trzymam właśnie za pysk, żeby mi nie uciekł.
No, będzie z, z, z plusikiem.
Piękny maluch spod krzaka. Dobra, parę fotek i wypuszczamy.
A, grubiutki.
O, poszedł.
Pięknie.
No dobra, my na dzisiaj kończymy łowienie. Wpadło kilka fajnych rybek, więc jestem dobrej myśli co do niedzielnych zawodów. Mam nadzieję, że pójdzie nam przynajmniej tak dobrze jak dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Jeśli tak, to proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a ja z Wami spotkam się już niebawem w następnym filmie. Trzymajcie się, połamania, hej!